Witam Was, kochani, drugiego grudnia w poszukiwaniu paczuszki numer dwa w mojej zimowej wioseczce. Mikołaj rozdaje prezenty, bałwanek się cieszy i wszyscy czekają na święta. U mnie taki świąteczny klimat. Jak oglądaliście poprzedniego vloga, to dobrze wiecie. Jak macie, jakie macie wrażenia po pierwszym dniu, po wczorajszym? No ja cały dzień byłam z uśmiechem na twarzy i bardzo czekałam na kolejny dzień. Także w końcu mamy i możemy szukać paczuszki numer dwa. Ja już ją widzę. Będę musiała trochę poustawiać te paczuszki tak, żebym nie zrobiła sobie wielkiego bałaganu, jak będę wyciągać. A paczuszka numer dwa jest tutaj, widzicie? A zaraz jakoś poradzimy. O. A, widzicie, na psoce sobie, albo i nie. O. Mam paczuszkę numer dwa i lecimy do stanowiska, w którym rozpakowuję i nagrywam. I jesteśmy już na stanowisku moim do nagrywania. Dzisiaj jest ze mną Marysia. Przywitaj się.
Cześć.
Głośno.
Cześć.
Cześć. Oczywiście czeka na cukierka. Tylko gorzej jak nie będzie.
Mhm.
Mhm. Dobra, grzecznie czekaj. Paczuszka numer dwa. Hmm, macam. Czuję, że chyba cukierek jest. Pięknie zapakowana. Piękna torba papierowa z listkiem z choineczką. Świetna. Dosyć ciężka. Chyba będzie tutaj ta pyszna mm, kawka czekoladowa chyba. A przynajmniej tak mi smakuje. Dobra. Otwieramy powolutku. Tak, Marysia? Odginając I wyjmując zszywki,
A co będzie kiedy to co pisze?
miałaś cicho być, bo nie będzie cukierka. Także dzisiaj Marysia mi pomaga. Nie wiem jak w kolejnych dniach, bo będę starała się nagrywać, jak będzie w przedszkolu. Ale dzisiaj jeszcze jest ze mną i mówi, że ostatni cukierek był bardzo smaczny i ona chce jeszcze, tak? Musisz głośniej mówić, bo cię nie będą słyszeć.
Tak.
O, super. Widzicie? O. Jest.
Chyba będzie co tu.
Tu są wczorajsze prezenciki, tak? A tu otworzymy dzisiejsze i będziemy powoli wyciągać. Ty czekasz na słodkości, prawda?
I tak.
Ale po kolei coś. O, jakiś woreczek. Czekajcie. Ojejku. O, Boziulku, jakie to jest fajne.
Mhm. I spodoba się.
O, Marysi się podoba. Jejku, cudo. Cudo. Zobaczcie, jakie świetne. O, dziękuję bardzo. Manekin. Wie, Boże, jaki fajny wieszak, zobaczcie. Wieszak, igła. O, <clears throat> no, jestem pod wrażeniem. Nożyczki. I nawet nasze nożyczuszki. No super, guzik. Kłębuszek. O, to akurat e, trzeba będzie zrobić e, stoper do mojego e, swetra, który dzieje. Idealnie będzie pasować. Piękne, świetne. Świetne maszyna do szycia. Boskie. Jejku, jakie to jest żelazko. O, centymetr.
I weź.
Zobacz, Marysia, jakie fajne.
Mhm. Pełny.
Tutaj jest termometr. Nie, linijka. Linijka, no super, bardzo dziękuję. Bo jakie to jest świetne. Moja Basia robi mi zawieszki do nożyczek i właśnie brakowało jej takich drobnych elementów, żeby na końcu zawiesić. No teraz już nie będzie jej brakowało. Będzie mogła mi porobić fajne zawieszki. Bardzo dziękuję. Jestem, ojejku, zachwycona, no.
Dlaczego się śmiejesz?
Naprawdę. Się śmieję, się cieszę, wiesz, Basia, Marysiu.
Tak.
Naprawdę. Świetne.
Tak.
Fajne?
Mhm.
Zobacz, mama ma takie nożyczki.
Tak.
Tylko duże, prawda?
Mhm.
Bardzo Ci dziękuję, Mikołajko, moja kochana.
Cudowności. Ja to wsypię z powrotem do woreczka.
Nikogo nie ma na telefonie.
Nie ma, ale będą oglądać. Wsypię z powrotem do woreczka, bo już Marysi oczka się świecą. Byś chciała się tym pobawić, prawda?
Tak.
No, ale nie dostaniesz, to mamy.
Ale ja nie mam.
Ty nie masz tak. Dobra. Coś jeszcze jest?
Mhm.
No, tak. Wyciągamy. O, te pyszności. Latte wanili-, waniliowa, tak. Kawka. Uwielbiam, bardzo lubię tę kawę. Znaczy tamta była ta mm, czekoladową kawą. Tego, co wyczytałam i wysmakowałam, bo e, już jest oczywiście wypita. E, To jest latte wanili-, wa-, wanilia. Bardzo dziękuję, bardzo smaczne są. A przynajmniej tamta jedna była, ale tu jest coś, coś jeszcze.
Tak.
Mm. Koraliki z Mill Hilla. Pepit Glass Band. Mm. Piękne. Trochę pod nos sobie podsunę, ale one się fajnie błyskają. One nie są tylko pomarańczowe, ale mają taki różnokolorowy odblask. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać na filmie. Super. I coś tu jeszcze mamy. I cukierasek.
Mhm.
Mm.
Tak.
I pusto. I cukierasek. Świetna paczuszka. Cukierasek niech jeszcze sobie poleży, tak?
Tak.
Podzielę się na pół.
Mhm.
Dobra?
Tak, łóżku nie jest.
Na pół zjemy, tak?
Tak.
Także paczuszka świetna. Ja tym zawieszkom będę się jeszcze długo przyglądać. Naprawdę bardzo mi się podobają. Czy przywiesić do jakiegoś projektu, czy właśnie zamontować sobie do, do zawieszki jakiejś, do nożyczek. No super, bardzo dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Cudowne są. Cudowne są. Koraliki również są piękne. Zastanawiam się, czy mają nożyczki.
Sobie się bawi. O, nożyczki są.
Są? Tak, w życiu nożyczki. Zastanawiam się, czy te koraliki mają swoje przeznaczenie. O, jeszcze bym zgubiła piękny wieszak. Ale super, bardzo jestem zadowolona. Bardzo dziękuję. Prawda, Marysia? Bardzo fajna paczuszka.
Mhm.
E, zaraz zrobię sobie tą latę waniliową.
Mhm.
Z przyjemnością wypiję, bo jest naprawdę smaczna. E, ja dodatkowo jeszcze mm, Dolewam sobie, tak jak tu w instrukcji, że dwieście mililitrów wody, ja sobie robię to w jednej trzeciej z mlekiem. Co?
Nie wiem.
Co, cukiereczek. Dobra, kochani.
Mhm.
Żegnam się. Moje nowe zdobycze odłożę na moją tacuszkę z, z prezencikami z kalendarza. No i co? I trzeba czekać do jutra i trzeba nadrobić filmy koleżanek hafciarek, bo jeszcze wszystkich nie zdążyłam obejrzeć.
Tak.
Także no mam co robić.
Jak nikogo tu nie widać.
Tu nie widać, bo Marysia jest przyzwyczajona, że jak rozmawia e, przez kamerę mm, z babcią albo z tatą i mówi, że tutaj nikogo nie widać, z kim ja rozmawiam. <laughs> Ja nagrywam film, a później panie w domkach swoich oglądają, wiesz?
Tak.
No, dobra, nie przedłużam. Widzimy się jutro. Trzymajcie się cieplutko i miejcie taką radość z otwierania kalendarza jak ja, bo znowu buzia sama mi się śmieje i policzki aż zaczynają pobolewać od uśmiechu na twarzy.
Mhm.
Tak?
Tak.
Dobra, dziękuję i widzimy się jutro. Powiedz do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, pa!